Kiedy w moich rękach znalazł się spadek po dziadkach, dokładnie 900 tysięcy dolarów oraz dom, w którym spędziłem najpiękniejsze wakacje dzieciństwa, nie powiedziałem nikomu ani słowa. Nikt nie podejrzewał, że wszystko, co należało do Rosy i Manuela, teraz należało tylko do mnie. Przelałem te pieniądze po cichu na fundusz powierniczy, z pomocą prawnika, którego znałem z dawnych lat, człowieka, któremu ufałem, bo wiedziałem, że z moją rodziną nie da się grać w otwarte karty. Mój brat David i nasza matka Ines od zawsze traktowali mnie jak powietrze. Dla nich liczyły się głośne słowa, wystawne gesty, a ja nigdy nie pasowałem do tego świata. Zawsze byłem cichy, opanowany, wycofany. Nie dlatego, że nie miałem nic do powiedzenia, ale dlatego, że nauczyłem się, że w tej rodzinie cisza oznaczała przetrwanie. David był tym, który błyszczał. Był jak fajerwerki na ciemnym niebie, spektakularny, hałaśliwy, a po chwili znikał, zostawiając po sobie tylko dym. Opowiadał historie, które rozbawiały wszystkich, przyciągał uwagę jak magnes. Mama patrzyła na niego jak na skarb, mówiła z zachwytem, że ma błysk, że jest wyjątkowy, że ma to coś. Aha. Byłem Javier, przewidywalny, uporządkowany, niezauważalny. Dla niej bycie odpowiedzialnym było po prostu brakiem wyobraźni. Nigdy się z tym nie kłóciłem. Nie potrzebowałem, żeby ktoś mnie podziwiał. Miałem swoją małą rutynę, spokojną pracę księgowego, mieszkanie z regałami pełnymi książek i popołudnia, które spędzałem sam ze sobą. I to mi wystarczało. Do dnia, w którym zadzwonił prawnik. Zmarła babcia Rosa, ciepła kobieta, która paczniała lawendą i zawsze miała czas, by mnie wysłuchać. Kilka tygodni później odszedł dziadek Manuel, ten, który nauczył mnie myśleć kilka ruchów do przodu, planować, analizować, przewidywać. Straciłem ich oboje w krótkim czasie, a wraz z nimi miejsce, które zawsze było moim schronieniem. Nie byłem gotowy. I wtedy przyszła wiadomość, list, który zmienił wszystko.
Z Kancelarii Mecenasa Vargasa.
Zaproszenie na spotkanie w sprawie testamentu. Kiedy wszedłem do jego gabinetu, pachniało tam kurzem i starym papierem, a półki uginały się od akt spraw, które pewnie ciągnęły się latami. Ale to, co usłyszałem, przyszło szybko i bez ogródek. Dziadkowie przepisali wszystko wyłącznie na mnie. Dom, oszczędności, pamiątki, całość. Bez podziału, bez kompromisów. Dla Javiera. Dla tego, który był cichy, ale nigdy nie odwrócił wzroku. W kopercie, oprócz dokumentów, była też kartka z odręcznym pismem babci. Javier, nasz spokojny skarb. Wiemy, że ty będziesz wiedział, co robić.
Siedziałem tam chwilę bez słowa, próbując objęć to wszystko rozumem. Miałem wrażenie, że nie oddycham. Po wyjściu z kancelarii nie wróciłem od razu do domu. Poszedłem do ogrodu botanicznego, usiadłem na ławce i po raz pierwszy od dawna poczułem, że coś się zmienia. Ale wraz z tym przyszło poczucie odpowiedzialności. Wiedziałem, że jeśli David albo mama się o tym dowiedzą, rozpęta się burza. Nie mogłem im zaufać. David od lat żył ponad stan, zaciągał długi, inwestował w interesy, które kończyły się porażką i pustymi kontami. Mama tłumaczyła to jego kreatywnością albo poszukiwaniem siebie, a rachunki i tak zawsze trafiały do mnie. Byłem tym, który ratował, który wyciągał pieniądze, który tłumaczył się w bankach, który milczał, kiedy wszystko płonęło. Ale tym razem miałem coś, czego nie zamierzałem oddać. I właśnie dlatego wróciłem do Vargasa. Poprosiłem go, żeby pomógł mi zabezpieczyć ten majątek w taki sposób, żeby nikt, absolutnie nikt, nie mógł go ruszyć bez mojej zgody. Wtedy zaproponował fundusz powierniczy.
Irrevocable Trust.
Dokument, który prawnie oddzielał majątek od mnie jako osoby fizycznej. Wszystko zostawało moją odpowiedzialnością, ale nie należało już do mnie bezpośrednio. Zrobiliśmy to szybko, w ciszy, bez śladów. Dom i pieniądze przeszły na fundusz, z którego można było korzystać tylko zgodnie z wcześniej ustalonymi zasadami. Ani mama, ani David nie wiedzieli o niczym. Ukrywanie tego przed nimi było najtrudniejsze. Spotykałem się z nimi, słuchałem ich narzekań, udawałem, że wszystko jest po staremu. Ale wiedziałem, że to tylko kwestia czasu, aż coś ich zaniepokoi. David zaczął częściej dzwonić, opowiadając bzdury o tym, że się stęsknił, że chce pogadać, że może wyskoczymy gdzieś razem. Ale zawsze kończyło się tym samym. Masz coś, co mógłbyś mi pożyczyć. Na chwilkę tylko. Wiesz, jak to jest. Tłumaczyłem, że moja pensja ledwo wystarcza na rachunki. Udawał, że rozumie, ale patrzył z politowaniem. A potem klepał mnie po ramieniu jak psa, który nic nie rozumie. Mama była bardziej bezpośrednia. Podczas jednej z wizyt, przy filiżance herbaty, powiedziała: wiem, że dziadkowie coś ci zostawili. Dom to jedno, ale przecież musiało być coś więcej. Pieniądze. Powinniśmy porozmawiać o podziale. Patrzyła mi prosto w oczy, jakby chciała wymusić na mnie reakcję. Ale byłem gotowy. Odpowiedziałem bez emocji. Jeśli coś jest, prawnik się odezwie. Jej twarz stężała. Przez moment miałem wrażenie, że już coś podejrzewa, ale nie kontynuowała tematu. I wtedy zaczęło się prawdziwe napięcie.
Ale ja byłem gotowy. Miałem dowody. Miałem Vargasa. I miałem coś, czego oni się po mnie nie spodziewali, determinację, której nigdy wcześniej nie widzieli. Tej nocy, kiedy siedziałem sam w ogrodzie, wpatrzony w niebo nad domem dziadków, czułem spokój, jakiego nie czułem od miesięcy. Powietrze pachniało jaśminem, który babcia zawsze sadziła przy płocie, a cisza tego miejsca otulała mnie jak stary koc z dzieciństwa. Ten dom wciąż był mój. Pieniądze były bezpieczne. A ja, po raz pierwszy w życiu, nie czułem się tylko tym cichym synem z boku. Byłem wnukiem, w którego dziadkowie zawsze wierzyli. Tym, który nie zawiódł ich zaufania. Ale wiedziałem, że ta cisza nie potrwa długo. Ines, moja matka, nie należała do osób, które łatwo odpuszczają. Miała dar odwracania sytuacji tak, by to ona wyglądała na skrzywdzoną. Umiała wzruszyć ramionami i zapłakać z wyćwiczoną rozpaczą, by każdy uwierzył, że świat jest przeciwko niej.
A David?
David zawsze lądował na nogach, nawet jeśli po drodze podeptał innych. To, co wydarzyło się na ganku z Vargasem, było tylko początkiem. Wiedziałem, że wrócą, lepiej przygotowani, bardziej przebiegli. Rano obudził mnie telefon. Wiadomość od matki, długa, emocjonalna, pełna wyrzutów owiniętych w fałszywą troskę. Javier, jak mogłeś nam to zrobić? Przecież jesteśmy rodziną. Chcieliśmy tylko najlepiej dla wszystkich. Dlaczego jesteś taki samolubny? Uśmiechnąłem się pod nosem.
Samolubny.
Ja, człowiek, który przez lata płacił ich rachunki, sprzątał ich bałagan, trwał na posterunku, gdy wszystko się waliło. Zachowałem tę wiadomość. Wiedziałem, że jeszcze się przyda. Zadzwoniłem do Vargasa. Opowiedziałem mu o wiadomości i przypomniałem, że musimy trzymać rękę na pulsie. Potwierdził, że dokumenty, które David i matka próbowali wykorzystać, nie były zwykłą pomyłką. To jest oszustwo, Javier powiedział, poprawiając okulary na nosie. Możemy wystąpić z zarzutami, ale potrzebujemy więcej dowodów. Poprosiłem go, by zaczął szukać głębiej. Skoro oni grali brudno, ja nie mogłem być naiwny. Kolejne dni były napięte. David zamilkł. A kiedy on milczał, oznaczało to tylko jedno, coś planował. Mama z kolei nie przestawała mówić. Zaczęła dzwonić po rodzinie, opowiadać wszystkim swoją wersję wydarzeń. Tłumaczyła ciotkom, kuzynom, sąsiadom, że zmanipulowałem dziadków, że wykorzystałem ich dobroć, by zagarnąć cały spadek dla siebie. Jedną z nielicznych osób, którym ufałem, była moja kuzynka Anna. Zadzwoniła do mnie zmartwiona. Javier, twoja mama rozpowiada okropne rzeczy.
Mówi, że zostawiłeś ich z niczym. I że dziadkowie wcale nie chcieli takiego testamentu. Niektórzy jej wierzą. Nie byłem zaskoczony. Ines miała wyjątkowy talent do rozpuszczania plotek, ale tym razem nie zamierzałem pozwolić, by kłamstwo wygrało. Poprosiłem Anę, by nic nie mówiła. Poczekaj, powiedziałem spokojnie. Wkrótce wszystko się wyjaśni. Zgodziła się, choć czułem jej wahanie. Wraz z Vargasem zaczęliśmy przeglądać wszystkie dokumenty związane z funduszem powierniczym i testamentem dziadków. I wtedy znaleźliśmy coś, co mogło zmienić wszystko, notarialnie potwierdzony list, napisany przez dziadków na rok przed ich śmiercią. Napisali w nim jasno, że całość przekazują mnie, ponieważ byłem lojalny, odpowiedzialny i zawsze obecny, gdy mnie potrzebowali. Czytanie tych słów było bolesne i piękne jednocześnie. Dziadkowie wiedzieli, że David i mama nie są godni zaufania, ale nigdy nie powiedzieli tego głośno. Vargas odkrył coś jeszcze. David kontaktował się z pewnym adwokatem o bardzo złej reputacji, znanym z podrabiania dokumentów. To tłumaczyło, skąd wzięli papiery, którymi próbowali przepisać dom. To poważna sprawa, powiedział Vargas. Możemy to wykorzystać, ale musimy być ostrożni. Jeśli zareagujemy za wcześnie, mogą pozbyć się dowodów. Postanowiliśmy poczekać. Pozwolić im się rozluźnić. Minął tydzień, kiedy odebrałem dziwny telefon. Dzwonił jakiś Carlos, znajomy Dawida. Jego głos był spięty i niepewny. Javier, David mówi, że jeśli nie podzielisz się spadkiem, opublikuje, że zmanipulowałeś dziadków. Twierdzi, że ma dowody. Zaśmiałem się. Dowody.
Nie mieli nic.
Chcieli mnie tylko zastraszyć. Odpowiedziałem spokojnie, że się nie boję, i się rozłączyłem. Od razu zadzwoniłem do Vargasa. Są zdesperowani, powiedział.
To dobrze.
Zaczną popełniać błędy. Tego popołudnia dostałem zaproszenie od matki. Zaprosiła mnie do swojego domu, pod pretekstem rozmowy rodzinnej. Wiedziałem, że to pułapka, ale poszedłem. Chciałem zobaczyć, jak daleko są gotowi się posunąć. David siedział na kanapie, udając wyluzowanego. Matka uśmiechała się ciepło i zaproponowała kawę. Odmówiłem. Wiedziała, że nie przyszedłem na pogawędki. Javier, zaczęła słodkim tonem. Nie chcemy się kłócić. Chcemy tylko tego, co sprawiedliwe. Dom, pieniądze to zbyt wiele dla jednej osoby.
David ma plany.
Moglibyśmy wszystko podzielić i znów być rodziną. David przytaknął. Tak, braciszku. Nie bądź samolubny. Możemy razem zrobić coś wielkiego. Patrzyłem na nich bez emocji. A w głowie miałem jedno. Te same osoby złożyły fałszywe dokumenty. Ich twarze pobladły. David zaczerwienił się. Mama zamilkła. Nie wiem, o czym mówisz, wyjąkał David. Ale jego oczy mówiły wszystko. Wiedzieli, że ich mam. Wstałem i wyszedłem, nie mówiąc już nic więcej. Ich tłumaczenia nie były mi potrzebne. Wiedziałem, że to jeszcze nie koniec. Po drodze zadzwoniłem do Vargasa. Czas działać, powiedziałem. Muszę być gotowy na ich kolejny ruch. Wtedy matka przeszła do ofensywy. Dzwoniła do rodziny, płakała, opowiadała, że jestem niewdzięcznym synem. Niektórzy wujkowie i ciotki pisali do mnie z pytaniami, żądając wyjaśnień. Nie odpowiadałem. Zamiast tego zbierałem wszystko. Kopie podrobionych dokumentów, rejestry połączeń Dawida z adwokatem, wiadomości od matki. Vargas pomagał mi to uporządkować. To nie tylko ochrona majątku, powiedział. Możemy ich pociągnąć do odpowiedzialności prawnej. Pewnego dnia Anna napisała do mnie zaniepokojona. Słyszałam, że mama mówi, że i tak sprzedadzą dom. Mają już ponoć kupca, napisała. Myślą, że mogą cię wyrzucić. Poczułem gniew, ale i dziwną satysfakcję. Byli tak pewni siebie, że nie widzieli, jak sami kopią sobie dół. Vargas potwierdził, David kontaktował się z agentem nieruchomości. Próbował sprzedać dom jako jego własność, szybko, po cichu, zanim ktoś się zorientuje. Agent nieruchomości, nieświadomy, że przedstawione przez Dawida dokumenty są fałszywe, znalazł chętnego kupca. Gdy Vargas to usłyszał, tylko się uśmiechnął. Tego właśnie potrzebujemy. Jeśli spróbują sprzedać dom, mamy ich, powiedział z błyskiem w oku. Wszystko zaczęło się układać. Vargas skontaktował się z zaprzyjaźnionym detektywem, specjalistą od przestępstw majątkowych. Przekazaliśmy mu wszystkie materiały, sfałszowane dokumenty, nagrania rozmów, rejestry kontaktów Dawida z podejrzanym prawnikiem. Detektyw spojrzał na to, pokiwał głową i rzucił krótko, to mocna sprawa. Potrzebujemy tylko, żeby zrobili jeden krok za daleko. Ten krok nie kazał na siebie długo czekać. David przysłał mi wiadomość. Javier, pakuj się. Dom sprzedajemy jutro.
Nie komplikuj.
Nie odpisałem. Zamiast tego zadzwoniłem do Vargasa i detektywa. Byliśmy gotowi. Wiedzieliśmy, że tej nocy zjawią się w domu razem z agentem i kupującym. Ledwie zmrużyłem oko. Nie ze strachu, lecz z czystej adrenaliny. W głowie miałem obraz dziadków, ich ufne spojrzenia, ich wiarę we mnie. Nie zamierzałem ich zawieść. Rano zjawiłem się w domu wcześnie. Vargas był już na miejscu, z teczką pełną dokumentów funduszu. Detektyw, w cywilnym ubraniu, obserwował z zaparkowanego samochodu. Około południa pojawił się David, mama, agent nieruchomości i jakiś mężczyzna, najprawdopodobniej kupiec. Wychodzili z auta z pewnością ludzi, którzy myślą, że wszystko pójdzie po ich myśli. Do momentu, w którym mnie zobaczyli na ganku.
Javier, co ty tu robisz?
Zapytała mama, tonem ostrym, choć drżącym. David zrobił krok w moją stronę. To nie twoja sprawa. Dom jest mój. Vargas uniósł teczkę. Obawiam się, że się mylisz, powiedział spokojnie, po czym wyjaśnił, że dom znajduje się w nieodwołalnym funduszu powierniczym, a dokumenty, którymi posługiwali się David i Ines, są fałszywe. Próba sprzedaży tej nieruchomości to przestępstwo. Agent zbladł. Kupujący wyglądał na całkowicie zagubionego. David próbował przerywać, ale wtedy z samochodu wyszedł detektyw, pokazał odznakę i powiedział: Myślę, że musimy porozmawiać. Matka zamilkła. David zaczął krzyczeć, że to nieporozumienie, ale nikt mu już nie wierzył. Agent przeprosił i z kupcem odjechali. Detektyw zabezpieczył dokumenty i powiedział Dawidowi, żeby nie opuszczał miasta. Mamy sporo do omówienia, dodał. Mama spojrzała na mnie z nienawiścią. To się nie kończy. Javier, syknęła. Uśmiechnąłem się. Wiedziałem, że nic już nie mają. Ale wiedziałem też, że to jeszcze nie był koniec. Tej nocy znów usiadłem w ogrodzie, patrząc w niebo, jak robiłem to wcześniej. Dom nadal był mój. Spadek bezpieczny. Ale wiedziałem, że mama spróbuje jeszcze czegoś. Była zbyt sprytna, a David zbyt zdesperowany. Spodziewałem się dalszych prób, ale miałem prawo po swojej stronie i dowody w ręku. Następne dni były ciche, aż za bardzo. Żadnych wiadomości, żadnych telefonów. Wiedziałem, że coś się dzieje. Kiedy David milczy, to nie oznacza rezygnacji, tylko przygotowania. Porozmawiałem z Vargasem. Uspokoił mnie.
Detektyw prowadził dalej śledztwo. Fałszywe dokumenty to już wystarczająca podstawa do aktu oskarżenia. Problem był z moją matką. Ona jest sprytna, powiedział Vargas. Umie trzymać się z daleka od wszystkiego, co można jej przypisać wprost. Tymczasem krążące w rodzinie plotki rozrastały się jak choroba. Ciotka Claire zadzwoniła z wyrzutami, pytając, jak mogę być takim niewdzięcznym synem. Inni krewni przysyłali wiadomości o podobnym tonie. Nie odpowiadałem. Każda taka wiadomość bolała. Nie dlatego, że zależało mi na ich opinii. Bolała, bo przypominała mi, jak daleko to wszystko zaszło. Jedyną osobą, która wciąż mnie wspierała, była Anna. Nie przejmuj się nimi, Javier, napisała. Wiem, jacy są. Rób swoje. Postanowiłem przejść do ofensywy. Jeśli mama chciała udawać ofiarę, ja pokażę prawdę. Z pomocą Vargasa przygotowałem zestaw dokumentów, kopie fałszywych aktów, rejestry połączeń Dawida z nieuczciwym prawnikiem, list notarialny dziadków. Zrobiłem cyfrowe kopie i wysłałem je do najbliższych krewnych z krótką wiadomością. Oto, co się naprawdę wydarzyło. Sami oceńcie. Reakcja była natychmiastowa. Ciotka Claire zadzwoniła, przepraszając. Nie miałam pojęcia, Javier. Twoja matka mówiła coś zupełnie innego. Inni krewni również pisali, zdumieni. Część milczała. Pewnie wstyd im było, że uwierzyli w kłamstwa Ines. Anna zadzwoniła rozbawiona. Zamknąłeś im usta. Mama jest wściekła, ale nikt jej już nie wierzy.
Ale to jeszcze nie koniec.
Kilka dni później otrzymałem zawiadomienie od nieznanego mi adwokata. Mama złożyła pozew, twierdząc, że dziadkowie nie byli świadomi, co robią, podpisując testament. To był desperacki krok, ale niebezpieczny. Gdyby udało jej się przekonać sędziego, sytuacja mogłaby się skomplikować. Natychmiast zadzwoniłem do Vargasa. Nie martw się, powiedział spokojnie. Mamy notarialny list i dokumentację medyczną. Twoi dziadkowie byli całkowicie świadomi. To nigdzie nie pójdzie. Mimo to nie mogłem siedzieć bezczynnie. Poprosiłem Vargasa o przygotowanie kontrpozwu za zniesławienie i próbę oszustwa. Czas to zakończyć, powiedziałem mu. Skontaktowałem się też z detektywem. Miał dla mnie nowe wieści. David nie tylko fałszował dokumenty. Próbował również przekupić agenta nieruchomości, by ten zignorował nieprawidłowości. Sprawa przeciwko niemu stawała się coraz silniejsza.
Dzień rozprawy nadszedł szybciej, niż się spodziewałem. W sądzie zjawiłem się z Vargasem. Miałem na sobie garnitur, który kupiłem specjalnie na tę okazję. Mama i David siedzieli już w sali, z nowym adwokatem. Mężczyzna wyglądał na spiętego. Gdy sędzia zapoznał się z dokumentami, jego wyraz twarzy nie pozostawiał wątpliwości. List dziadków, rejestry, dokumenty funduszu, dowody fałszerstwa, to wszystko mówiło samo za siebie. Pozew matki został oddalony w niecałą godzinę. A najlepsze dopiero miało nadejść. Detektyw przekazał sądowi wszystkie dowody przeciwko Dawidowi. Sędzia zarządził otwarcie formalnego postępowania karnego. David zbladł. Mama po raz pierwszy nie powiedziała nic. Po wyjściu z sali sądowej nie spojrzeli mi w oczy. Odeszli w milczeniu, ze spuszczonymi głowami. Ale to nie były jedyne konsekwencje. Kilka dni później Anna poinformowała mnie, że David stracił pracę. Jego szef dowiedział się o sprawie i uznał, że nie chce mieć w firmie kogoś z taką reputacją. Mówią, że był toksyczny od lat, powiedziała Anna. Teraz mają powód, żeby go odsunąć. Mama wycofała się z życia rodzinnego. Przestała dzwonić, odwiedzać, pisać. Może było jej wstyd. Może znów coś planowała. Nie obchodziło mnie to. Krewni, którzy kiedyś mnie osądzali, próbowali znów nawiązać kontakt. Ale ja trzymałem dystans. Nie ufałem im już. Czas mijał. Dom pozostał mój. Pieniądze w funduszu bezpieczne. Postanowiłem przeznaczyć część na odnowienie ogrodu. Posadziłem kwiaty, które babcia kochała najbardziej. I zrobiłem coś jeszcze, przekazałem darowiznę na organizację charytatywną w imieniu moich dziadków. Wiedziałem, że właśnie tego by chcieli. Pewnego wieczoru, podlewając kwiaty przy werandzie, spojrzałem w niebo. Przeszedłem przez piekło. Zacząłem jako cichy syn, ten, który nigdy się nie wychylał. Ale wyszedłem z tego jako ktoś, kto potrafił się postawić. Ktoś, kto wiedział, że nie chodzi o pieniądze, ale o pamięć, o uczciwość, o godność. Dziadkowie zawsze we mnie wierzyli. I teraz ja też w siebie wierzyłem. A dom, z jego ścianami pełnymi wspomnień, należał naprawdę do mnie. I wśród zapachu kwiatów, pod rozgwieżdżonym niebem, czułem, że gdzieś tam dziadkowie się uśmiechają.